To była niezwykła noc pełna tajemniczego uroku i klimatycznych dźwięków. W sobotę 22 czerwca nad Kozienickim Jeziorem tradycyjnie odbyła się Noc Świętojańska. W przygotowanie tego wydarzenia zaangażowali się pracownicy Kozienickiego Domu Kultury, a całość poprowadziła Halina Koryńska. Pomimo że aura tego dnia była zmienna, to w trakcie samej imprezy pogoda się ustabilizowała i ze wszystkich atrakcji można było korzystać w pięknej scenerii zachodzącego nad jeziorem słońca. Noc Świętojańska, zwana też Nocą Kupały, obchodzona była przez Słowian od najdawniejszych czasów. Klimat ten mogliśmy także poczuć w sobotni wieczór, między innymi za sprawą wyjątkowego koncertu. Na gongach i misach tybetańskich zagrały prowadząca wydarzenie Halina Koryńska wraz z koleżankami Kasią i Małgosią. Płonące ognisko, gry i zabawy rodem ze średniowiecza to tylko kilka z wielu atrakcji, jakie na ten wyjątkowy wieczór przygotowali organizatorzy. Wielką popularnością cieszyło się wyplatanie wianków ze świeżych kwiatów i ziół wspólnie z pracownikami KDK oraz puszczanie ich na wodę. Na nabrzeżu zgromadziły się dziesiątki osób, aby towarzyszyć odpływającym wiankom. Kolejną atrakcją było też malowanie na plastrach drewna pod czujnym okiem twórców z grupy Wena działającej w Kozienickim Domu Kultury. Tradycją Nocy Świętojańskiej są też klimatyczne koncerty. Tak było i tym razem. Na zaproszenie organizatorów do naszego miasta zawitał zespół Czarnina. W ich wykonaniu usłyszeliśmy etniczne brzmienia, w których dominowała muzyka romska.
Joj mamo, de ma pani, mamo, de ma pani, mamo, de ma pani. Joj mamo, de ma pani, mamo, de ma pani, mamo, de ma pani. Joj mamo, joj mamo.
Zespół tworzą Nina Kodorska, śpiew, instrumenty perkusyjne, Patryk Walczak, akordeon, Hipolit Woźniak, gitara i Roman Chraniuk, kontrabas. Ich występ nagrodzony został gromkimi brawami, nie zabrakło też bisów. Wieczór zakończył magiczny pokaz Teatru Ognia Bohema z Sandomierza. I tu mamy ciekawostkę. Jednym z członków Teatru Ognia jest autor poczytnych kryminałów Michał Śmielak.
W tą wyjątkową noc na chwilę można było cofnąć się w czasie i poczuć klimat słowiańskiego święta obchodzonego podczas letniego przesilenia. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury, a partnerem Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu.
Boisko przy zespole szkół w Kozienicach zyskało nową jakość. Pod koniec czerwca zakończyły się prace związane z wymianą sztucznej nawierzchni. Poprzednią, blisko dziesięcioletnią i bardzo wysłużoną, zastąpiła zupełnie nowa, o wymiarach 110 na 71 metrów. Co istotne, zmieniły się parametry boiska głównego. Poprzednio pole gry miało wymiary 105 na 68 metrów. Obecnie to 100 na 60 metrów. Dlaczego ma to znaczenie? Ponieważ poprawi bezpieczeństwo i komfort gry w okresie jesienno-zimowym, gdy nad boiskiem rozłożone jest pneumatyczne zadaszenie, czyli balon. Dodatkowo powiększone strefy buforowe umożliwią nadanie licencji na rozgrywki ligowe na boisku głównym. Nowością są też na stałe wyznaczone dwa boiska poprzeczne o wymiarach 55 na 34 metry. I właśnie na takim boisku jako pierwsi nową nawierzchnię mieli okazję przetestować 10- i 11-latkowie z Energii Kozienice. Oceny wszystkich są zgodne. Zupełnie nowa jakość i komfort gry. O czym z pewnością przekonają się wszyscy korzystający z obiektu, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Wykonawcą prac była firma Ansbud z Grabowa nad Pilicą. Koszt inwestycji wyniósł blisko 1 735 000 złotych, z których 855 tysięcy pochodziło z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w ramach programu Sportowa Polska. W odbiorze inwestycji uczestniczyli m.in. przedstawiciele Urzędu Miejskiego, władz samorządowych i Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu, które nadal będzie zarządzać obiektem.
Przypominamy, że do 14 lipca trwa głosowanie nad projektami w ramach budżetu obywatelskiego. Kozieniczanie zdecydują, na co zostaną wydane pieniądze z budżetu gminy. Na budżet obywatelski przewidziane są środki w wysokości 250 tysięcy złotych. Na projekty osiedlowe przeznaczona jest pula 150 tysięcy, natomiast na projekty sołeckie 100 tysięcy. Głosowanie odbywa się na stronie internetowej www.bo.kozienice.pl. Prawo udziału w głosowaniu i jeden głos ma każdy mieszkaniec gminy. A oto 8 projektów, na które można zagłosować.
Wiata rowerowa, projekt osiedlowy, wartość ponad 29 tysięcy złotych. Lokalizacja wiaty to ulica Radomska 56 i 56A. Profilaktyka to podstawa, profilaktyczne USG piersi. Projekt skierowany do mieszkanek gminy Kozienice w przedziale wiekowym 35-50 lat o wartości 90 tysięcy złotych. Książka Kozienice – Moja mała ojczyzna dla dzieci w wieku od 3 do 9 roku życia z terenu gminy Kozienice. Wartość projektu to 60 tysięcy. Zakup i instalacja klimatyzacji w sali gimnastycznej w PSP w Janikowie. Jest to projekt sołecki, wartość to 50 tysięcy złotych. Warsztaty edukacyjne zdrowego odżywiania dla dzieci i młodzieży Nakarmić mózg. Projekt do realizacji w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych na terenie gminy. Wartość to ponad 21 tysięcy złotych. Drzewa w mieście, czyli Zielona Gmina Kozienice. Projekt osiedlowy obejmujący teren przy garażach zlokalizowanych przy ulicy Głowaczowskiej. Wartość to ponad 55 tysięcy złotych. W Kwiatów Powodzi, łąki kwietne w Kozienicach. Projekt osiedlowy do realizacji na osiedlu Energetyki między Punktowcami a ulicą Żeromskiego. Wartość to ponad 39 tysięcy złotych. Doświetlenie oświetleniem solarnym placu zabaw w miejscowości Psary. Jest to projekt sołecki o wartości ponad 47 tysięcy. Więcej na temat projektów oraz ich szczegółowe opisy zainteresowani znajdą na stronie www.bo.kozienice.pl. Przypominamy, że głosowanie trwa do 14 lipca, a zwycięskie projekty poznamy do końca lipca. Wyjątkowe pokazy odbyły się we wtorkowy wieczór 25 czerwca na targowisku miejskim w Kozienicach. Była adrenalina, niesamowite wrażenia i zapierające dech w piersiach efekty, a wszystko w wykonaniu światowej sławy kaskaderów z Extreme Cascaders Team. Ci, którzy zdecydowali się wziąć udział w wydarzeniu, zobaczyli emocjonujące pokazy driftu, kontrolowane wypadki, jazdę na bocznych kołach i to zarówno samochodem, jak i kładem. Duże emocje wzbudziły też przejazdy przez ściany ognia z człowiekiem na masce czy przebijanie głową płonącej ściany. Odważne panie mogły liczyć na przejażdżkę samochodem na dwóch kołach. W pokazach kaskaderskich wzięły udział głównie samochody marki BMW. Były też oczywiście monster trucki. Nie lada atrakcją głównie dla młodszej części widowni był jedyny w Polsce dragster i autorobot. Po zakończeniu pokazów była też możliwość przejechania się monster truckiem. Mogli z tego skorzystać najmłodsi fani pokazów kaskaderskich i jak widać sprawiło im to wiele radości. Jednym słowem działo się.
W ramach obchodów Europejskich Dni Archeologii Muzeum Regionalne przygotowało w sobotę 22 czerwca ciekawe warsztaty dla dzieci w wieku od 7 do 11 lat.
Postanowiliśmy zaprosić archeolożkę Zosię Kowarską, do przeprowadzenia takich warsztatów archeologicznych, których tytuł Archeolodzy nie szukają dinozaurów jest trochę przewrotny, ponieważ każdy nas właśnie archeologów kojarzy z tym, że szukamy dinozaurów, ale Zosia będzie chciała wyjaśnić, na czym polega archeologia, poprowadzi też warsztaty. Będą mogli szukać skarbów, zobaczą bardzo ciekawą prezentację i będą przez chwilę mogli się poczuć jak prawdziwy archeolog.
Archeolożka Zosia ma na swym koncie udział w wielu wykopaliskach, głównie na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej. Swą wiedzą i doświadczeniem podzieliła się z uczestnikami warsztatów.
Uważam, że dosyć mało osób w społeczeństwie wie, co robią archeolodzy, na czym polega ich praca, z jakimi to się wiąże wyzwaniami i trudnościami. Natomiast grupy dziecięce bardzo, że tak powiem sobie, ulubiłam, ponieważ są takim najwdzięczniejszym moim zdaniem odbiorcą.
Uczestnicy warsztatów dowiedzieli się, co to są wykopaliska, jak wygląda praca archeologa, który wciela się w rolę detektywa, odkrywając zagadki z przeszłości. Na podstawie odnalezionych artefaktów czy śladów w ziemi próbuje odtworzyć, jak żyli nasi przodkowie. Co ważne, wbrew obiegowej opinii, archeolodzy nie zajmują się dinozaurami i innymi prehistorycznymi gadami. Badają to paleontolodzy. Zorganizowane przez Muzeum Regionalne warsztaty to miło spędzony czas w doborowym towarzystwie i z pewnością poszerzenie horyzontów, jeśli chodzi o tak ciekawą naukę, jaką jest archeologia.